Siema, z tej strony Prezes V, witam was w kolejnym odcinku z Stonehearth. I dzisiaj będziemy ładować kryształa. Tak, bo od tego królika dostałem kryształy. Znaczy takie <laughs> kryształy. Bardziej takie kamienie. Co je trzeba naładować, wtedy on tam je weźmie, tiru riru. Ogólnie najpierw je postawmy w ogóle. I one będą się tam rankiem chyba ładować? Tak. Tak. Rankiem będą się ładować, a rankiem będą się ładować, a w nocy będą przyciągać potwory. Tak, o to mi właśnie chodziło. I co? I to w sumie chyba tyle. Ja nie wiem, co dzisiaj możemy porobić, bo możemy robić dziurę tutaj. Dokładnie. Dziurę na zasadzie nie tyle co dziurę robić, co bardziej już ogarniać powoli tutaj miejsce dla naszych chłopków. Bo jaka była powiedzmy, jakie było nasze postanowienie, że tu będzie, że pod ziemią będzie cała, powiedzmy, infrastruktura. I właśnie chciałbym to zacząć robić. Tylko nie wiem, jak to... Myślę, że podciągniemy tutaj taką trójeczkę i to każdy będzie miał, o, taką kliterkę malutką. O, i myślę, że tak to będzie wyglądało. Tu będzie najwyższy poziom właśnie dla naszych chłopków, żeby oni tutaj spali i tak dalej. A tu wydaje mi się, że pociągniemy jeszcze infrastrukturę. A nie, tam będzie kuchnia, to nie. To właśnie tutaj będzie cała infrastruktura dla naszych chłopków. Myślę, że dwóch na takie pomieszczenie będzie idealnie. I to w sumie tyle. Jeszcze moglibyśmy dać... Wow. A to właśnie wylewelujecie. A to w sumie walczcie. Jak macie walczyć, to już walczcie. Jeszcze... Ale was będzie aż tyle?
No dobra. Jeszcze co musimy zrobić, to łóżka dla chłopków. I my mamy trochę łóżek, ale to chyba będzie trochę za mało, więc niech tu się jeszcze więcej ich robi. To faktycznie oni mocno się tutaj ogarniają, chłopki. No dobra. Czy to się nagrywa w ogóle? Nagrywa się bardzo dobrze, bardzo ładnie. Powiem wam, że dzisiaj jest już troszeczkę przyjemniej. Nie ma takiej parówy, jaka była wczoraj, jak nagrywałem. Nagrywam to w poniedziałek, czyli trochę na zapas, prawda, jeden dzień, ale Dying Light będzie nagrywane 2 dni na zapas, prawdopodobnie. Ale dzisiaj ja na spacer, więc lepiej, żeby tak było, bo chciałbym troszeczkę zapasu sobie zrobić, bo jeszcze trzeba nagrywać oczywiście na mój wyjazd na zapas, a to już muszę zrobić. Bo nie chcę zostawiać kanału bez filmu, żeby potem nie wracać po 3 tygodniach, nie wiadomo, co się dzieje w ogóle. A ja se wracam, tak? Czy tu? A, i, a nie. Ty właśnie, ja to muszę jeszcze usunąć. To. Co ty w ogóle masz? 5, 4, 4. To akurat będziesz tak spokojnie. O, wy... Oj, ty. Zaraz. Nie no, ja się ich pozbędę, bo oni będą problematyczni. Oni będą nawet bardzo problematyczni. Walczyć. A więc walka. Oni tam sobie powinni poradzić. Na spokojnie. Dobrze. To zbierzcie... A, w sumie wy i tak wszystko zbieracie. Jak tutaj z kopaniem? Całkiem porządnie. No to dalej lecimy, tak? Myślę, że zrobimy taką tubę. I żeby nie marnować miejsca pod tą górą.
Chwileczkę. Dobra, w taki sposób. Okej. I tak to możemy zostawić chyba. Oni sobie kopać będą. To ja tu jeszcze zrobię. I tu jeszcze mamy miejsce. Pa. Pięknie. No dobrze, to nie wiem, czy to jest jeszcze więcej coś do roboty. Ile te kryształy się naładowały całe? No, w 88% to w sumie jeszcze możemy poczekać chwilę. Albo zrobię krótkie cięcie, bo muszę użyć papieru toaletowego w stanach smarkania nosa. Dobrze, akurat tam się kryształy naładowały. Przyszedł tu ten króliś i dał nam rzeczy, więc git. Ja bym od razu jeszcze wykarczował te drzewa. O, bo, o cholera. To będzie bardzo lagujące. I rozkazał, żeby tutaj nic sobie nie robić, bo nie mogę nic rozkazać. Mieczyki robić. Dwa miecze dla jednostek. Tak wiecie co, w sumie trochę nie wiem, o czym mówić, bo ogólnie to nie mam w sumie tematów. Ja mam tematy do Dying Lighta, bo dzisiaj też będę nagrywał troszeczkę bardziej pogadankowy odcinek na Dying Lighta na czwartek, do Dying Lighta na czwartek. I to są takie bardziej tematy dla właśnie na Dying Lighta, żeby wiedzieli, żeby wiadomo było, co tam na Dying Lighcie. A za bardzo nie wiem właśnie, co nagrywać, chcę się co powiedzieć teraz, to co? No ta seria będzie się prawdopodobnie kończyć niedługo. Zostało nam naprawdę zdobycie Geomancera i wylewelowanie go na szósty. Nie wiem nawet, czy dokończę całą tę podziemną metropolię. Ale może. Kto wie. O, ciebie wysłałem na Geomancera. Bo tak naprawdę mam duże problemy z tą grą, bo ona jest fajna, ale ona jest fajna, jak se sam grasz i masz naprawdę zajawkę do tego, żeby tu siedzieć godzinami i po prostu jedyne co robić to budowa i po prostu budując. A jeśli nie masz takiej zajawki, to szczerze mówiąc, To trochę średnio się gra. W sensie jeśli... Bo brakuje, powiedzmy, bo brakuje już tego takiego, ale fajnie, seria ze Stoneheartha, tak? To w ogóle powinno być na 3. Teraz jest właśnie bardziej takie, no muszę nagrać Stonehearth. No już, w sensie ogólnie wybrałem takie gry, które będę grał, w końcu je na przykład przejdę, bo będę je nagrywał i to jest w sumie jedyny powód, bo normalnie bym ich nie przeszedł. Znaczy Dying Lighta bym pewnie przeszedł kiedyś, kiedyś, bo i tak pozbyłem się sprzętu, ale niedługo, o ile kiedykolwiek w ogóle, bo na razie nie wiem w ogóle, kiedy będę go sprzedawał. Ale ogólnie wybrałem takie gry, które raczej bym nie przeszedł sam, ale okazało się, że w sumie no Stonehearth fajny byłby na streamy, w których w sumie chcę się zanurzyć kiedyś, znaczy kiedyś, prawdopodobnie za jakiś rok, ale to za jakiś rok. A jak na razie, no to Stonehearth fajny, ale nie na odcinki. Ja mówię, jakby to były streamy, to by się nadał idealnie, ale że to są odcinki, no to no tak średnio bym powiedział, no tak średnio. Ja nie mogę kopać pod U. Kurczę. No dobra. Nie mogę kopać pod dróżką. Myślałem, że można. Ale tak w ogóle nie można, że nawet jak bardziej na dół. A nie, na dół jak bardziej polecisz, to już można. Okej. Farmer na trzecim. I troszeczkę właśnie ta zajawka już odchodzi, tak powoli, bo powoli, ale odchodzi. Dobra, postawmy te łóżka. W końcu żeby się tam chłopki nie męczyły już. A nie, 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 nie. Zapomniałem, że tak się stawia to wszystko. Tak. Potem zrobimy posadzkę jeszcze. Ale na przykład Dying Lighta 2, którego też powiedzmy, że będę chciał ogrywać. Nie wiem, czy ograłbym go normalnie bez odcinków. Znaczy pewnie ograłbym go, bo Jeśli nawet nie działa, to go gram, bo chcę po prostu zobaczyć, czy ta gra jest warta tego, co za nią zapłaciłem. Zapłaciłem 200 zł jeszcze za żadnej w ogóle promce, kiedy miałem pieniądze w ogóle na kupowanie jakiejkolwiek gry, więc mam nadzieję, że worth. Mam nadzieję, że worth, chociaż wiem, że podobno naprawdę worth. I że naprawdę warte tego, co swojej ceny, tak, ale czy tak jest, czy nie, no zobaczymy, no. Mam nadzieję, że się uda nagrać, a jeśli się nie uda nagrać, to no po prostu ja zobaczę, tak? Zobaczę, jak tam będzie Dying Light sobie prosperował, jak tam w ogóle działa, bo no mówię, to jest taki temat bardziej na odcinek z Dying Lighta, który też będę dzisiaj nagrywał. No bo to się nie tyczy Stoneheartha, no aktualnie gadam o rzeczach, które się nawet tej gry nie tyczą, nie? W sensie tak, że mam właśnie grę, które się nawet... I mówię o rzeczach, które się nawet tej gry nie tyczą, o. Więc... No, ale z drugiej strony no, chcę właśnie cokolwiek powiedzieć o tym. I Stonehearth właśnie był taką grą. Że ja tam Mastera miałem, ale w sumie nawet nie wiem, jakie jest zaskoczenie tej gry dokładnie. Coś tam powiedzmy, że mogę się domyślać, ale czy na pewno? Mówię, to jest takie bardzo... Nie wiem. Po prostu chcę przejść tę grę. I tyle. Znaczy chciałem przejść tę grę, a teraz to mówię, takie jest bardziej... Nie, że chce mi się, chce mi się, tylko takie bardziej... Muszę nagrać odcinek i to trochę wybija mnie z tego takiej przyjemności cieszenia się z tej gry. Okej. Jedzenia nie ma? Dlaczego oni się... Idź pożarć się, człowieku. Idź i żryj. No i nie wykluczam, że ten odcinek będzie troszeczkę krótszy. To jest akurat fakt, chociaż może.
Dlaczego wy wszyscy głodni chodzicie? Ej, a już wam się popsuło? 28 osób w teorii, no to mogło się już popsuć. Ale z drugiej strony... Czy aż tak? 50. Chociaż 50 to dobra, pewnie jeszcze uzbierałem trochę tego. Drzewa mogę wywalić. Na pożytek jedzeniowy. Wywalaj te drzewa. Na przykład to. A my mamy jeszcze jeden cel. To myślę, że tak. To zrobimy. I to wszystko w sobie będzie. <laughs> Tak. No. A następne... Ja wiem w ogóle, co będzie po Rafcie, tak? W sensie już was uprzedzam, to będzie kolejna gra, której nie przeszedłbym normalnie. I będzie to Forest. W sensie The Forest. Tej gry nie przeszedłem normalnie. Bo tu się cykam, trochę się cykam się. <laughs> Nie, nie powiem, naprawdę. Trochę się cykam jednak. W sensie nie jest to jakoś bardzo ciężka jakaś totalnie gra. Ale dalej trochę się cykam. Co ty w ogóle robisz? Opierdzielasz się, gnoju! Nie, zaraz, 30. Co ty w ogóle robisz? Gdzie są wszystkie... Czy ja jestem upośledzony? Oj, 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 oj. On się nie opierdziela, <laughs> chłopaki. On się nie opierdziela. On robi dokładnie to, co mu powiedziałem, że ma robić. Głupi jestem. Prawda. No teraz już się nie będzie opierdziela. Dobrze, dobrze. Czasami trzeba coś głupiego zrobić. Coś absolutnie nieprzemyślanego. Nie byłbym sobą w końcu. Ja bym czegoś absolutnie durnego nie zrobił. No.
Co pan tutaj ma? Skóry, skórę. Ja mam na przykład kamień. A, ile ja mam złota? O, to mam na przykład. A sprzedaż bardzo dziękuję. I co jeszcze? Brońki mam. Iron Mace to w ogóle mogę sprzedać. Tak powiedzmy, że 20 sobie zostawię. Sadzoneczek. Pozostaje. Tak, tego mogę sprzedać. Bo ja całość sprzedałem. Okej, będzie miejsce w skrzynkach. Przynajmniej będzie miejsce w skrzynkach. I też, o, to jest ważne dla mnie, bo nie wiem, czy robić maraton z Rafta właśnie podczas mojego wyjazdu, czy co nagrywać, bo tak, w tym momencie, żeby to miało w ogóle sens, to myślę, że dzisiaj nagrać Dying Lighta i od razu po tym już nagrywać do... Muszę już nagrywać poboczniaki i musiałbym zarąbać taki totalny maraton robienia poboczniaków i to jeszcze dodatkowo speedrunować je. Z czego może wyjść w sobie więcej śmiesznych rzeczy niż bez tego speedrunu, no ale no dalej. No to jest taki warunek. A jakby Rafta cały czas chcę przejść, a troszkę się dłuży, znaczy dłuży się ta seria. Myślałem, że Dying Light będzie miał około 40 odcinków, a widzicie, że będzie miał jakieś, bo ja wiem, 15. Więc czy się dłuży, to bym nie powiedział. Ale dalej, no, to nie jest najkrótsza seria. I dalej się ciągnie, a ja wydaje mi się, że nawet nie jestem w połowie tej gry. Więc fajnie by było ukończyć. A z drugiej strony nie będę miał tak dobrego komentarza na robienie teraz 3 odcinków pod rząd ze Stoneheartha. No po prostu nie wytrzasnę tyle tematów. A z drugiej strony też nie wiem, co ja mam dokładnie już w tej grze robić tak ogólnie. No w tym momencie to mi zostało tak naprawdę robienie tutaj podziemi, tutaj dokończanie całego tego magazynu, który i tak przeniosę na dół, który i tak potem przeniosę tam.
Więc jest ogólnie... Więc mam ogólnie zagwozdkę. I tak mi się wydaje, że maraton, jeśli nie uda mi się, powiedzmy jutro nagrać tych wszystkich, powiedzmy do jutra nagrać tych wszystkich rzeczy z Dying Lighta, to po prostu będzie maraton z Rafta. A jeśli uda mi się to nagrać, to będzie pół na pół The Following i zwykłego Dying Lighta. Co? I Rafta. <laughs> Tak, Rafta. Już mi się powaliło już. Już totalnie myślę nad tym, co mówić i totalnie, totalnie mnie zacięło, <laughs> ale spokojnie, spokojnie. Chodzi mi oczywiście o Rafta. W ogóle tak się zdziwiłem, bo Raft ma największe oglądanie u mnie, tak? Naprawdę nikt nie nagrywa Rafta? W sensie Dying Lighta wiem, że po pierwsze każdy może teraz zagrać. Każdy, kto ma oczywiście sprzęt, ale raczej masz sprzęt do grania w Dying Lighta, chociażby samemu. Więc Dying Lighta może każdy zagrać. To rozumiem, że nie wszyscy go będą oglądać, raczej prawie nikt go nie będzie oglądać, bo po prostu może sam przejść tę grę. Ale a Stonehearth to jest bardziej taka gra stricte, w sensie to komentarzowa, gdzie ludzie wychodzą, zanim się jeszcze w ogóle film zacznie, tak na dobrą sprawę. Więc no, poza tym no też ma dużo mniejsze zasięgi. A właśnie Raft. To też jest gra, którą w zasadzie może być każdy, może zagrać ją każdy. Więc dlaczego <laughs> co drugi mój film z Rafta ma jakieś 120 wyświetleń w parę dni? <laughs> Jakby najgorsze jest to, że za to nie idą w subskrypcje. W sensie, ja jestem ze starej daty, dla mnie jeszcze subskrypcje coś znaczą. Znaczy coś znaczą, no tam troszeczkę znaczą. Wiadomo, że już mam zupełnie inne na to postrzeganie, bo to też widzę, co się dzieje i widzę, że osoba z 10 subskrypcjami, tak jak ja, potrafi mieć 120 wyświetleń, czy 200 wyświetleń pod Raftem, tak. Ale a osoba, która potrafi mieć milion subskrypcji, potrafi mieć 20 tysięcy wyświetleń pod jednym filmem w tym samym czasie, więc czy to jest miarodajne? No nie powiedziałbym, ale z drugiej strony no wiecie, patrzy się na tę liczbę, no i tak sobie myślisz, no dlaczego? Dlaczego nie jest tak dobrze, jakby mogło być dobrze? Tak się teraz zastanawiam, co ja mam tu zrobić. No tu. W sumie to nie wiem.
3, 4, dobrze. No. Ja tak się właśnie zastanawiam, dlaczego Raft akurat ma największe branie. Czy ludziom się po prostu nie chce przechodzić tej gry? Rozumiem. Nie chciałbym się przechodzić gry, po której zagadki są pokroju Hello Neighbor, ale z drugiej strony to przechodzę ją i w sumie to na samym Rafcie się fajnie bawię. Nie żeby coś, ale naprawdę fajnie mi się gra. Czy ludzie po prostu nie mają tej gry, choć nie wiem, taka kosztuje 70 zł. Jakby tu jeszcze był Summer Sale w ogóle, to już absolutnie nie rozumiem troszeczkę, ale dzięki. Dzięki, jeśli ludzie oglądacie z Rafta, to dzięki. Jeśli oglądacie w ogóle ten film do tej pory, to dziękuję bardzo, bo w tym momencie to co jest najważniejsze na YouTubie? No mi się wydaje, że watch time. <laughs> Może mi się źle wydawać, ale chyba. Ale w ogóle. Wiecie, ja tego nie robię po pieniądze, bo pieniędzy nie mogę zarabiać, ale z drugiej strony fajnie by było chociażby mieć tam zasięg, nie? Jeśli już coś robisz, to fajnie by było mieć zasięg, tak? Dlatego też sobie, znaczy po pierwsze wstawiłem tego posta na karcie społeczności, bo po pierwsze to się w sobie zdziwiłem się, ale się w sumie nie zdziwiłem, tak trochę pół na pół, bo wchodzę sobie, już miałem wstawiać filmy z... Boże, to był Raft i to był Dying Light. Na dzisiaj i na jutro. Znaczy dla mnie na dzisiaj i na jutro. Dla was na wczoraj i przedwczoraj. Tak. I tak sobie widzę, że właśnie no, mam już te 10 subskrypcji. Ja taki trochę zdziwiony. No, nie powiem, nie sądziłem, że akurat... Że to jest właśnie tak, w losowym momencie dostajesz subskrypcję i jesteś jak, co? Akurat w tym momencie? Nie jak, kurczę, albo nie wiem, jestem w środku i nie wiem, albo dosłownie, no nie wiem, jak to nawet wytłumaczyć, po prostu jest takie lekkie nawet zdziwienie. Ale fajnie, że ktoś mnie ogląda. Znaczy fajnie, że ktoś chociaż chce mi dać tę subskrypcję, choć może mnie nie oglądać, tak? Ale w ogóle oglądać, to jest najważniejsze, żeby oglądać. O, nie żeby dać tę subskrypcję, tylko żeby oglądać. Moim zdaniem chociaż tak jest. Ale myślę, że wiele osób by chciało bardziej Żeby ludzie oglądali ich, a nie żeby tylko dawali te subskrypcje, bo to jednak troszeczkę inaczej wygląda. Dobra, bo już za chwilę zacznę brzmieć, jakby mi kompletnie nie zależało. Zależy mi bardzo. <laughs> Na każdej subskrypcji kocham was. O, serduszko. O, ale z drugiej strony... No nie wiem, no. No nie wiem. Ja mam, że słońce wyszło i już przestaje być przyjemnie. W sensie u mnie jeszcze do jakiejś... Nie wiem, która jest aktualnie. 11:30, do jakiejś 10 było fajnie, było w miarę przyjemnie, a teraz znowu zaczyna prażyć i nie wiem, ile będzie dzisiaj stopni, ale pewnie gdzieś bardzo dużo. Dobrze, no co, mamy te skrzynki jeszcze? Jakieś skrzynki zostały potworzone, więc niech tu wlatują. A ja się będę z wami żegnał. Myślę, że jeśli będzie mi się chciało, to tu jeszcze posiedzę, porobię tutaj przy tych barakach podziemnych. I w następnym odcinku zobaczycie, co mi się udało, ale pewnie nie będzie mi się chciało. Dobra, po prostu, jeśli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w słowo wiatrak w komentarzu, bo stoi przy mnie wiatrak. No i co? No i pamiętajcie, żeby też subskrybować i lajkować, żeby mnie YouTube lubił, żeby polecał. <laughs> Głównie po to to mówię, bo tak naprawdę to od początku w sumie mi się nie chciało tego mówić, a teraz już się w sumie wczułem i już tak szczerze to wywalone mam trochę to, czy to mówię, czy nie. Ale dobra, bo to będzie za chwilę kolejny monolog, więc